A teraz sobie sprawdźmy po kolei, co powiedzieli liderzy wszystkich partii po wyborach. Jarosław Kaczyński. Wyniki badań dają nam czwarte zwycięstwo w dziejach partii, trzecie z kolei. To wielki sukces naszej formacji. Donald Tusk. Nigdy nie byłem tak szczęśliwy z drugiego miejsca. Wygrała Polska, wygrała demokracja, to koniec rządów PiS. Robert Biedroń. Mam dla Polski dobrą wiadomość. 15 października skończył się PiS. Władysław Kosiniak-Kamysz. To dzień wielkiej zmiany, która następuje w Polsce. Nie odbyłaby się ona, gdyby nie powstała Trzecia Droga. Włodzimierz Czarzasty. Po 18 latach Lewica wraca do współrządzenia. Szymon Hołownia. Trzecia Droga będzie kotwicą demokracji. No i na koniec Sławomir Mentzen, chyba największy przegrany tych wyborów. Ostateczne wyniki wyborów mogą się jeszcze trochę zmienić. Nie ma co ukrywać, że wiele się nie zmieni i że ponieśliśmy porażkę. Mieliśmy wywrócić ten stolik, a wszystko wskazuje na to, że się nie udało.